Chciałam Państwa wprowadzić w temat y, wytwarzania, importu oraz dystrybucji substancji czynnych w świetle znowelizowanej ustawy Prawo farmaceutyczne, a później szczegóły wyjaśni naczelnik tego wydziału, Wydziału Nadzoru nad Substancjami Czynnymi, pani Edyta Sapieżyńska. Natomiast y, informacje dotyczące nadzoru nad, y, y, nad wytwórcami, importerami i dystrybutorami substancji czynnej, ten temat poprowadzi pan Leszek Maliszewski. Ja tylko tytułem wstępu, żeby Państwo jakby zdali sobie sprawę, o czym mówimy, kto jest wytwórcą, kto jest wytwórcą substancji czynnej, kto jest importerem substancji czynnej, yy, jakie etapy wytwarzania, to są rzeczywiste etapy wytwarzania, co wchodzi w, w dystrybucję, a co wchodzi w wytwarzanie. Dobrze, to ominiemy sobie, bo to już wiemy. Teraz zajmujemy się tą drugą częścią, a mianowicie dystrybutorami substancji czynnych, importerami i wytwórcami substancji czynnych. Mamy trzy definicje w, usta- w ustawie Prawo farmaceutyczne. Nie będziemy ich czytać, bo one są analogiczne do definicji związanej z produktem leczniczym. Chciałam tylko zwrócić uwagę na jedną rzecz, a mianowicie na to, że wytwarzaniem substancji czynnej jest również ich przepakowywanie i ponowne etykietowanie. Ta informacja jest bardzo ważna, ponieważ podmiot, który wykonuje takie operacje, musi się zgłosić do Krajowego Rejestru jako wytwórca, a nie jako dystrybutor. Przepakowywanie to wiadomo, musimy otworzyć y, substancję czynną, opakowanie substancji czynnej i przepakować ją na przykład w dwa mniejsze opakowania. Ponowne etykietowanie chciałam wyjaśnić, bo no nigdzie w, żadnej, w, żadnej, w żadnym dokumencie nie jest to szczegółowo opisane. Ale taką interpretację mamy z, Europejs- z Europejskiej Agencji Leków. Ponowne etykietowanie to znaczy zrywanie lub zaklejanie etykiety wytwórcy i naklejanie swojej własnej etykiety. Wtedy te wymagania są większe, ponieważ no, trzeba w dokumentacji systemowej ten, ten łańcuch szczegółowo opisać. Natomiast jeżeli firma czy podmiot nakleja etykietę swoją w magazynie, zostawiając widoczną etykietę oryginalnego wytwórcy, to wtedy jest to dystrybucja. I tu jest taki niuans. Jeżeli zakrywamy etykietę, jest, musimy się zarejestrować jako wytwórca. Jeżeli doklejamy obok etykietę, yy, rejestrujemy się jako dystrybutor przy wykonywaniu tych samych czynności, czyli zakup, magazynowanie, sprzedaż.
Ja Państwu to wszystko rozrysowałam, żeby łatwiej to było zrozumieć i prześledzić te łańcuchy dostaw. Tutaj na tym slajdzie mamy zarówno substancję czynną, przepływ substancji czynnej, jak i przepływ produktu leczniczego. Jeżeli chodzi o przepływ produktu leczniczego, tu mamy kraj trzeci, tu Europejski Obszar Gospodarczy. Wytwórca produktu leczniczego zlokalizowany w kraju trzecim zawsze musi produkt leczniczy czy półprodukt dostarczyć do importera. To jeszcze w kontekście tego zakresu zezwolenia. Część z Państwa w najbliższym czasie, znaczy w zasadzie już się stało importerami i będą Państwo mieli wydane zezwolenie w tym zakresie, nie zmieniając swojej działalności. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że umowy trzeba by było troszeczkę zmienić, bo będą to umowy importowe, a nie umowy na kontraktowe wytwarzanie, bo to już będzie import tego półproduktu. Importer produktu leczniczego później przeka- mogę, może przekazać do, do hurtowni lub do lecznictwa zamkniętego. Ale my zajmujemy się tą drugą stroną, w tym obecnie. Wytwórca substancji czynnej, który jest w kraju trzecim, czyli załóżmy Chiny, musi przekazać substancję czynną do importera substancji czynnej, a ten może przekazać do wytwórcy produktu leczniczego. Może to też przez dystrybutora zrobić. Yy, czyli pierwsze wejście do, na teren yy, Unii Europejskiej, niezależnie od kraju, na teren Unii Europejskiej, europejski nawet, nawet więcej, Europejski Obszar Gospodarczy, substancji czynnej z kraju trzeciego to jest wejście do importera. Bardzo często w Państwa przypadku będzie miała miejsce taka sytuacja, że ten importer substancji czynnej to będzie, to będą, to będzie wytwórca produktu leczniczego jednocześnie. Oczywiście on też się ma wpisać do rejestru i jakieś drobne zmiany w systemie jakości wprowadzać, żeby było widać, że jest właśnie tym importerem substancji czynnej, natomiast jego zakres, zakres działalności się nie zmieni. Jeżeli ten importer substancji czynnej kupuje substancję czynną, mogę ją użyć, jeżeli będzie to wytwórca, lub też odsprzedać. Ma takie prawo, kupuje i odsprzedaje, ale kupuje z kraju trzeciego. Jeżeli tutaj jesteśmy już w Europie, Europejski Obszar Gospodarczy i mamy wytwórcę substancji czynnej na terenie Unii, na przykład Włochy, to tu jakby importer nie wchodzi w grę, bo jesteśmy na terenie Unii. Tu wchodzi w grę albo bezpośredni transport do wytwórcy, od wytwórcy substancji czynnej do wytwórcy produktu leczniczego lub też przez dystrybutorów. Dystrybutor może pojawić się wszędzie a, i, i to nie jeden. Natomiast najważniejsze jest to, że importer musi się pojawić przy pierwszym wejściu substancji do, na teren Unii. Tu jeszcze, proszę Państwa, rozrysowałam Państwu, żeby już tak było rzeczywiście bardzo dobrze zrozumiałe, łańcuch dostaw substancji czynnej. Może się tak zdarzyć, że dy-, będzie dystrybutor, który będzie prowadził działalność w kraju trzecim, czyli wytwórca substancji czynnych przekazuje dystrybutorowi substancji czynnych i ten dystrybutor również musi skierować ten produkt bezpośrednio do importera substancji czynnych. Czyli nie musi to być bezpośrednio od wytwórcy substancji czynnych. Tu może być sieć dystrybucji. Niemniej jednak, zgodnie z zapisami rozdziału piątego, trzeba znać tą sieć dystrybucji całą. Więc jak tu jest pięciu dystrybutorów w krajach trzecich, później jest importer i pięciu dystrybutorów, to trzeba to prześledzić. I teraz tak, jedna sprawa, jak śledzimy tu? Tu śledzimy, posługując się pisemnym potwierdzeniem, jeżeli chodzi o wytwórcę produktu, substancji czynnej. Tutaj sprawdzamy te wszystkie podmioty, czy mają wpis do rejestru. Yy, najlepiej według G M D P. Yy, o tym mówiliśmy, jak jest jakiś problem, to w agencji, yy, na stronie agencji, w danej agencji, na któ-, na którym na przykład ten importer działa, yy, lub też przez nas. Jeżeli chodzi o obszar nasz europejski, wytwórca substancji czynnych, jeden dystrybutor, wielu dystrybutorów i do wytwórcy produktu leczniczego i lub też bezpośrednio. Jeżeli wytwórca produktu leczniczego zakupi substancję i ją, ją odsprzeda dalej, to jest dystrybutorem i musi się wpisać jako dystrybutor. Bo ktoś tą substancję dalej musi odkupić od dystrybutora. Czyli musi speł-, sprawdzić w rejestrze, że odkupił nie od wytwórcy, bo tutaj nie ma takiej możliwości, od dystrybutora. Chciałam tylko Państwu przypomnieć, że ten Europejski Obszar Gospodarczy to oprócz naszych krajów Unii Europejskiej jeszcze jest Islandia, Liechtenstein i Norwegia. Szwajcaria, chociaż jest w tym Stowarzyszeniu o Wolnym Handlu, nie jest w Europejskim Obszarze Gospodarczym, więc te trzy państwa zawsze sobie musimy dodać. Dobrze, kilka słów o obowiązkach wytwórcy, wytwórców, dystrybutorów i importerów substancji. One są dosyć proste. Przede wszystkim mają spełnić wymagania dobrej praktyki wytwarzania substancji czynnej i dobrej praktyki dystrybucji substancji czynnych. I tu przypominam, dobra praktyka wytwarzania jest w rozporządzeniu, w rozporządzeniu G M P, które jest w trakcie legislacji dla substancji czynnych. Dobra praktyka dystrybucji dla substancji czynnych też jest w procesie legislacji i jest okres przejściowy do września tego roku na poziomie Unii.
E, oprócz tego wytwórca, dystrybutor i importer musi złożyć wniosek o wpis do Krajowego Rejestru e, wytwórców, importerów i dystrybutorów. Corocznie obowiązkowo przekładać rejestr zmian i jeżeli coś jest związane, jeżeli zmiana jest związana z jakością albo bezpieczeństwem, ma tą zmianę składać do Głównego Inspektoratu od razu, ale o tym powiemy już dokładnie na nas-, w następnych prezentacjach. Natomiast G I F w kilku słowach po prostu nadzoruje, przeprowadza inspekcję, może pobierać próby do badań. Próby do badań najczęściej, znaczy pobierane, możliwość pobierania prób do badań jest u wytwórcy produktu leczniczego, ponieważ próby zawsze pobiera dany podmiot, czyli wytwórca produktu leczniczego, biorąc odpowiedzialność za to, że ta próba jest dobrze pobrana. Próby pobieramy w trakcie inspekcji. G I F również prowadzi Krajowy Rejestr Wytwórców, wydaje certyfikaty G M P i G D P. Tu jedna informacja, certyfikaty G M P ważne są trzy lata, a certyfikaty G D P ważne są pięć lat. I jedna informacja ciekawa, nie, z naszym prawem jest to już troszeczkę inaczej niż dla produktów leczniczych. Zgodnie z naszym prawem wytwórca produktu leczniczego, wytwórca substancji czynnej dostaje certyfikat G M P, a, wy-, a importer i dystrybutor dostaje certyfikat G D P. I tak mamy zapisane w prawie. E, oczywiście następna sprawa, wprowadzamy informacje do unijnej bazy danych, prowadzimy rejestr na swojej stronie, jest, ale pusty. E, już pierwsze uzupełnienia wpływają, więc to jest naprawdę kwestia czasu, jak zaczniemy go uzupełniać. Dobrze, proszę Państwa, tyle, a teraz przechodzimy do szczegółów.